Czy kobiety są na równi z
Tak.
Tak, tak, musimy walczyć.
Cześć i chwała!
Bohaterom! Cześć i chwała! Bohaterom! Cześć i chwała! Bohaterom!
Cześć i chwała! Bohaterom! Cześć i chwała!
I oni wszyscy patrzą na nas dzisiaj. Co my robimy? Jaką mamy postawę? Jak się zachowujemy? Musimy dać przykład następnym pokoleniom. Tak jak my wspominamy o żołnierzach wyklętych, żołnierzach niezłomnych, tak za tysiąc lat mają o nas wspominać. O was wszystkich. I to zależy tylko od nas, od naszej codziennej działalności. Dlatego zachęcam do wstępowania do organizacji narodowych, do działania, do poświęcenia się idei tej najważniejszej: Boga, honoru, ojczyzny. Czołem Wielkiej Polsce!
Czołem! Bóg, honor i ojczyzna! Bóg,
Bóg, honor i ojczyzna!
Bóg, honor i ojczyzna! Bóg, honor i ojczyzna!